Dzień dobry kochani, witam się z Wami jak co tydzień na niedzielnym czytaniu baśni. Dziś będę dalej czytała Księgę Malców. Będziemy dalej czytać o ptaszku, który wpadł do hrabiowskich włości. Oswajanie bowiem trwa, wymaga przy tym cierpliwości i mądrości. Widziałeś smoczonego cudaka, hrabia uśmiechnął się lekko, zerkając na przebudzonego kła. Pies w odpowiedzi warknął cicho i z nieukrywanym lekceważeniem przewrócił się na drugi bok. Jednak ptaszek zaintrygował hrabiego na tyle mocno, że następnego ranka stary ogrodnik został wezwany do pana. W ogrodzie powinien być karmnik dla ptaków, stwierdził hrabia, przechadzając się po swym gabinecie. Oczywiście, mruknął w odpowiedzi ogrodnik. Jeszcze tego samego dnia, tuż przy wejściu na ukwieconą werandę, pojawił się karmnik. Niedługo potem nastała pora chłodu, w trakcie której nadeszła jesień. Czupryny drzew zyskały nowe barwy, od ognistych czerwieni poprzez rdzawe żółcie po zgaszone rudości. Ptaszek podziwiał nakrapiane i nasycone kolorami liście, które pyszniły się swą urodą łasę na wyrazy zachwytu spacerowiczów. Po parkowych alejkach toczyły się pękate, dorodne kasztany w kolczastych łupinach i pociągłe żołędzie w beżowych beretach. Ptaszek ze swego gniazda widział, jak zwinne wiewiórki gromadzą zapasy orzechów na zimę i słyszał tupot jeży buszujących w zaroślach. Wkrótce jednak dni stały się mroczne i krótkie. Nawet w wymoszczonym listkami gnieździe nie było już ciepło. Zdarzały się noce, w trakcie których przenikliwy ziąb nie pozwalał usnąć ptaszkowi, podobnie jak coraz mocniej doskwierający głód. Ptaki udawały się na południe. Czy mogę pofrunąć z wami? Dopytywał ptaszek swej sąsiadki Wilgi. No cóż, zastanowiła się Wilga, obawiam się, że nie dasz rady, dodała po namyśle, przyglądając się swemu maleńkiemu sąsiadowi. Jakby to rzec, dorzuciła rozplotkowana kukułka, krytycznie zerkając na ptaszka. Jesteś trochę odmienny. Otóż to, przyznała z zadowoleniem Wida, Wilga, rada, iż to kukułka, nie ona sama, wyznała tę mało przyjemną prawdę ptaszkowi. Obie damy odleciały, każda w swą stronę, w towarzystwie krewnych i znajomych, a ptaszek pozostał. Leć do dworu, poradziła życzliwa wiewiórka, coraz częściej odwiedzająca przemarzniętego sąsiada i coraz mocniej przejęta jego niewesołym losem. Tu zimy nie przetrzymasz, uznała po dokładnych oględzinach zniszczonego gniazda. Ptaszek posłuchał jej rady. Jeszcze tego samego wieczora pofrunął wprost do ogrodu hrabiego. Tak jak poprzednio przysiadł na parapecie, skąd widział przytulne wnętrze salonu i pochylonego nad lekturą mężczyznę. Dopiero po chwili dostrzegł karmnik. Spójrzcie proszę kochani na ten piękny karmnik.
Ćwierkając radośnie zajrzał do środka i przeżył kolejne rozczarowanie. O, ja nieszczęśliwy, zaszczebiotał żałośnie, cóż teraz pocznę? I kiedy wydawało mu się, że śmierć głodowa jest nieuchronna, usłyszał skrzypnięcie otwieranych drzwi. Spojrzał w stronę, skąd dochodził dźwięk i dostrzegł hrabiego stojącego w progu. Nieborak, westchnął hrabia, a chwilę potem milczący ogrodnik napełnił karmnik pożywnym ziarnem. Ptaszek jadł łapczywie, nie bacząc na patrzących nań ze zdumieniem i ciekawością mężczyzn. Przez kolejne dni karmnik wyczekiwał przybycia ptaszka, podobnie jak właściciel okazałych włości, zaintrygowany swym osobliwym skrzydlatym gościem. Cóż to za gatunek? Dziwił się, przeszukując kolejne księgi poświęcone ptactwu. Daremnie, pochodzenie ptaszka i jego niezwykłe ubarwienie pozostały nierozwikłaną tajemnicą. Nie przetrwa zimy w parku, zauważył ogrodnik w dniu, w którym spadł pierwszy śnieg. Złowroga przepowiednia spełniła się niebawem. Tamtego roku zima była sroga. Porwisty wiatr smagał oblodzone konary drzew i nawet widok połyskujących w bladym słońcu sopli nie zachwycał ptaszka równie mocno jak niegdyś. A kiedy siarczysty mróz zapanował nad uśpionym lasem, ptaszek ostatkiem sił poderwał się do lotu. Znalazł go kieł. A to ci dopiero niespodzianka, zdumiał się w duchu pies, szturchając noszem ptaszynę. Nie, nie żyje? Wyszczekał głośno swą wątpliwość. Odpowiedzi nie było, jedynie echo rozniosło psie wołanie. Kieł delikatnie ujął drobne, pokryte zesztywniałymi piórkami ciałko i zaniósł biedaka wprost do stóp pogrążonego w zadumie pana. Nasz ptaszek! Zaskoczony hrabia pochylił się nad nieruchomą istotką. Uratowałeś mu życie, stwierdził po chwili, wyczuwając pod palcem wolne bicie maleńkiego serduszka. I na tym dzisiaj skończymy. Co stało się dalej, dowiecie się na naszym kolejnym spotkaniu w następną niedzielę. Do zobaczenia za tydzień.